Ciekła, kurka. Widzisz?
Ona uciekła, ale może rybki zostały.
Wczoraj o tej godzinie, jak sprawdzałem, było samą drabinkę pod wodą.
A przepraszam, ale chciałem dwa słowa powiedzieć przed instruktora Adi Iwo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło.
Który wprowadzi mnie dzisiaj w tą zatoczkę. Ładna, słoneczna pogoda. Nosimy teraz sprzęt z Iwem, ale cóż, kilka informacji może. Iwo, powiedz, jak długo nurkujesz? Kiedy to cię zainteresowało? Ile to już lat?
To będzie 5 lat nurkowania. Plusem tego sportu jest to, że progres jest bardzo szybki. Po 5-20 nurkowaniach człowiek czuje się w tym już bardzo dobrze. Nie trzeba takich dużych treningów jak w innych sportach. Co tu dużo mówić, sport dla każdego. <laughs>
Słyszeliście, zapraszamy. Sport dla każdego. Instruktor tutaj powiedział, że jest to najgorsza część nurkowania, więc mamy to za sobą, otrzepmy ręce. Otrzepane, teraz zaczniemy się ubierać.
Ludzie traktują sprzęt, żeby tu nie było jakiegoś piachu, nie wiadomo czegoś. I teraz tak, mamy tutaj sprzęt. To tak, węże średniego ciśnienia z drugim stopniem do oddychania po prawej stronie, resztę po lewej.
Średnie ciśnienie to jest to. Z prawej, tak?
Tak jak staniesz tutaj, to będzie...
Tak. Już, wydaje się.
No to wystarczy sprawdzić, czy działa. Działa.
Działa. A instruktor ma profesjonalny. Suchy skafander, zobaczcie.
No trzeba się ubierać po prostu odpowiednio do temperatury, prawda?
Ciepło. Woda ma ile stopni?
10.
10 stopni. Czyli jakby latał na golasa po 10 stopniach. Kiedyś jadąc, widziałem człowieka. Było 5 stopni bodajże, albo 3. W mieście 3 stopnie było, wiesz? On latał na gaciach bez koszulki <laughs> po ulicy. Nie mówię, że był szalony, ale może się hartował.
Po nurkowaniu, po tej najprzyjemniejszej rzeczy, czynności i relaksie. Natomiast, no cóż, zapytajmy w takim razie instruktora Iwo, jakie dzisiaj były warunki.
Zacznijmy od widoczności. Ta widoczność słaba. 2-3 metry.
W skali od 1 do 5 ile dajesz?
Dla tego miejsca?
Tak.
1-2.
1, 2, czyli rzeczywiście niewiele, ok?
<laughs> Czyli po prostu zawsze następny raz będzie lepszy.
Okej.
Co poza tym, powinniśmy wejść przed najwyższą wodą, a wyszliśmy, jak już woda jest, jak widać, niska. Dlatego nie ma co się dziwić, że warunki nie były idealne. Ale jestem bardzo zadowolony. Z każdego nurkowania można wyciągnąć coś dla siebie, prawda?
Okej. Co powiesz o prądach, które były w wodzie dzisiaj i tej pływalności?
No to dlatego, że była bardzo niski stan wody. Dlatego nie mogliśmy się zanurzyć głębiej, nam byśmy tego nie odczuwali, by było znacznie przyjemniej.
Mhm.
Także musimy po prostu w innych godzinach przyjść.
Kiedy najwyższa woda jest, tak?
No najlepiej to tak 2 godziny przed.
2 godziny przed.
2, 4 przed i sobie przyjechać. 2 godziny przed wejść, na pewno będzie fajnie.
Okej. No słyszeliście, warunki były nie najgorsze, mogły być lepsze. Następnym razem będzie lepiej. Do zobaczenia. Dzisiaj zaprosić do kuchni. Będę przyrządzał obiad. Rybka. To co, potrzebuję patelnię. Patelenka z pokryweczką, co by rybka nam nie odpłynęła. Oczywiście kolorowe i ryba, i zielona kapusta sałata, czerwona papryka, cukinia, na której leżą sezam ciemny, pod spodem kasza gryczana. Tutaj mamy piramidkę z melona ułożoną, na nim spoczywa odrobina cynamonu oraz jogurtu i płatki chrupiące, takie od mleka, i również z drugiej strony to samo. No cóż, życząc, Życząc wszystkim smacznego, do zobaczenia następnym razem.